Witam Was bardzo, bardzo cieplutko kolejny raz. Słuchajcie, w tym wejściu zajmiemy się piosenką Jak wiatr, jak deszcz. Jakiś czas temu wysłałam Wam sam akompaniament i pewnie zdążyliście się już przekonać, że wcale nie jest taką łatwą rzeczą zaśpiewać do samego akompaniamentu. Mam rację? Pewnie mam. To słuchajcie, przychodzę dzisiaj z pomocą i razem zaśpiewamy piosenkę. Ja będę śpiewała z wami. Co wy na to? Ale będziecie mi pomagać? Trzymam was za słowo. To zaczynamy. Jaki wiatr kołyszący fale małych i wielkich mórz, jaki wiatr unoszący liście, gdy z drzew opadły już. Taki wiatr krążący wokół szat w tańcu ciał, oby jak dobry duch zawsze dla nas wiał. Jaki deszcz zwilżający ziemię tu i tam, wszerz i wzdłuż, jaki deszcz zraszający zieleń trawy, łąk, łany zbóż. Taki deszcz kropiący nam na dłoń i na twarz, darem wód sprzyja niech, jak przyjacielem nasz. To słuchajcie, jak nam poszło. Mam nadzieję, że wszyscy ze mną śpiewaliście. I teraz zrobimy tak. W pierwszej kolejności śpiewajcie razem ze mną, a później spróbujcie pierwszą zwrotkę. Jak słowa już będziemy mieć przyswojone, spróbujcie drugą zwrotkę i wyjdzie nam całość. Słuchajcie, jak to mówi przysłowie, od ziarnka do ziarnka uzbiera się miarka. Tak moja babunia mówiła, także słuchajcie, ale to jest aktualne przysłowie, bo tak jest. Także słuchajcie, powodzenia i do zobaczenia w kolejnym wejściu.